Zostaw łapkę w górę.
Zostaw łapkę.
Po lewej można zaobserwować warsztat u Benego, w którym można zmodyfikować samochody. Niestety nie zawsze jest otwarty i tylko jak Benemu się chce, co mogłem doświadczyć na własnej skórze. Chłop mnie nie chciał wpuścić do warsztatu przez cały dzień. A teraz wjechaliśmy na drogę, która prowadzi nas za centrum miasta, a mianowicie jesteśmy w drodze do Paleto Bay, żeby popodziwiać piękne widoki i przyrodę, która jest tam niezmieniona od wielu lat.
A proszę pana Pszenika, a kiedy wybudują ten budynek po naszej lewej?
Jak się zmieni prezydent.
A.
Czyli nie licz zbyt szybko na rozbudowę miasta i na wybudowanie tego budynku. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do zadawania ich. Odpowiem na każde, na które będę potrafił. Jedziemy właśnie na Olympic Freeway, która prowadzi nas za nasze piękne, urokliwe miasto. W oddali można zaobserwować góry, które dodają uroku mieszkaniu. Kurwa, wytnij to. <laughs> Zajebałem się w akcji.
<laughs>
<laughs> Nieważne. Co powiedzieć o górach?
Ja tak sobie wyobrażam Wardena, który oczywiście pracował jako przewodnik, co ja i to samo, ten sam tekst, jeden do jeden powiedział. <laughs> Ojej.